Dziś Państwa wita doktor Anita w programie Prawo i Mediacja Inaczej. Dziś kontynuuję um, komentarz na temat podróżowania z dziećmi w czasie pandemii. Chciałam przytoczyć Państwu przykłady dwóch decyzji sądów kanadyjskich w tej sprawie, jeżeli chodzi o podróż między Kanadą a Stanami Zjednoczonymi. Wcześniej mówiłam o podróży międzynarodowych, teraz taka też międzynarodowa, ale tylko na południe z Kanady. Pierwsza decyzja sądu w Ontario dotyczy sytuacji, kiedy ojciec mieszkał w Michigan, w stanie Michigan, a matka mieszkała i dalej mieszka w prowincji Ontario. A dziecko um, um, małe, pięcioletnie, mieszka normalnie z mamą. I tata to dziecko miał ze sobą na wizytę i doszedł do wniosku, że ponieważ wcześniej matka zabraniała mu widzieć się z dzieckiem, dlatego że jest pandemia, postanowił, że tego dziecka nie, nie odda teraz, no bo jest niebezpiecznie podróżować, no nie? A matka poszła do sądu, no i co sąd zadecydował? Zadecydował, że tata musi dziecko niestety, ale przywieźć do Ontario. Um, oczywiście e, musi to być w sposób bezpieczny, z zachowaniem wszystkich tych ostrożności, jeżeli chodzi o podróże. Tata również ma zdeponować paszport e, u mamy, jak dojedzie. No i w dodatku do tego będzie również policja w to mieszana, jeżeli tata by się z tego nakazu sądowego nie wywiązał. Czyli tu jest jeden przykład decyzji sądu, kiedy chodzi o podróż między Stanami a Kanadą. A jest również inna decyzja z prowincji Alberta, jeżeli chodzi o podróż dziewczynki dziewięcioletniej do Teksasu. Mama przeprowadziła się tam, to jest decyzja w sprawie pana i pani Oslański. A mama się przeprowadziła do Teksasu, do Teksasu, tam założyła sobie nowe życie i dziewczynka dziewięcioletnia z nią tam mieszkała. Przyjechała do taty do Calgary na wizytę i um, tata powiedział, no ale jest niebezpiecznie, żeby wracać do Teksasu, więc teraz dziecko nie pojedzie. Więc co sąd zadecydował? Zadecydował, że dziecko jednak musi wrócić do Teksasu. Dlaczego? Dlatego, że tam ma swoje życie, tam ma szkołę, tam ma swojego lekarza, tam ma nową rodzinę, także jest, że tak powiem, zakorzeniona dziewczynka w Teksasie i powinna tam wrócić. A oczywiście powrót musi być zaaranżowany w taki sposób, żeby to było dla niej bezpiecznie. Także mają Państwo dwa przykłady decyzji, jeżeli chodzi o podróże między Kanadą a Stanami.
No i jaki z tego wniosek końcowy, że trzeba mieć na uwadze to, że można wystąpić o to, żeby sąd zarządził, żeby policja pomogła, a jeżeli rodzic może się nie wywiązać z nakazu sądowego, i również chodzi o to, że paszport trzeba będzie zdeponować, także to są takie nowe, powiedzmy, zarządzenia, które trzeba mieć na uwadze, oczywiście, jeżeli pan jest osobą, czy pani jest osobą, która chciałaby mieć dzieci ze sobą, czy tą, która wymaga powrotu dzieci do miejsca zamieszkania stałego. Także dziękuję za uwagę i zapraszam Państwa na następne spotkanie w programie Prawo i Mediacja Inaczej, a jak inaczej, to zobaczymy.